Cześć, z tej strony Hubsters dwa tysiące. Dzisiaj dla Was zestaw serii LEGO Atlantis Atak ryby głębinowej. Zestaw pochodzi z roku dwa tysiące jedenastego. Jego ceną katalogową wynosi dziewięćdziesiąt złotych. Mi się go udało zdobyć za akurat sto osiemdziesiąt. Posiada on dwieście elementów. No i tutaj mamy tę naszą bestię. No i z tyłu wygląda w taki oto sposób ten zestaw. No i tutaj mamy rzecz, o którą się nasi bohaterowie w tym zestawie biją, czyli druga część zbroi. Tak więc co, ja to buduję i widzimy się za chwilę. Tak oto prezentuje się złożony zestaw. No i mamy tutaj tą naszą bestię i od niej zacznijmy. I w filmie, którym ją pamiętam, to było Gdzie jest Nemo? Jak tam zeszli w głąb oceanu, żeby znaleźć tą maskę.
Co to jest?
Jakie to piękne.
Wiesz, czuję się szczęśliwy, co mi się ostatnio nie zdarza.
Muszę go dotknąć. O!
Ej, chodź bliżej. Nie zostawiaj nas samych.
A ja cię złapię.
I ja cię złapię, z tobą popłynę i się zaprzyjaźnię.
A ja cię złapię. Chcę cię złapać.
Już po szczęściu.
Ogonem możemy sobie tak obkręcić. No i tutaj po bokach tej płetwy są jak takie, są zrobione z takich starych skrzydeł smoków. No i po boku oprócz łusek ma ona tutaj symbol tych, tego właśnie artefaktu, w której pierwszej serii nasi nurkowie o niego walczyli. Ryba ma tutaj jeden złoty ząb z przodu. No i ogólnie tutaj ma również kryształ. I ona w taki oto sposób wabi swoje ofiary, żeby później mieć co jeść. Na górze jako taką jej płetwę grzbietową została zrobiona z płetw. No i jej szczęką również możemy poruszać. Wystarczy tutaj chwycić za to i możemy już wtedy otworzyć jej gębę. I to jest ciekawe, bo dostała tutaj jeden złoty ząb. Tak było w oryginale. Nic nie dokładałem ze swoich klocków. No i tutaj ślepia.
Wyglądają w taki oto sposób, bez tej całej kopuły. Ona daje takiego fajnego klimatu. No i mimo, że rybka jest mała, wielkości takiej dłoni, to i tak jest fajna. No mogliby tutaj jedynie tak trochę bardziej postarać się to zasłonić, ale i tak jej gęba praktycznie to zasłania. Możemy tak to jakoś poustawiać. I ponieważ tutaj mamy na takich zawiasowych elementach tej oczy, możemy jej ustawić w taki oto sposób, jakby miała jakieś okulary. O. Kolejną konstrukcją w tym zestawie jest łazik naszego bohatera, nurka. Zaraz bardziej mu się przyjrzymy. Z przodu ma on turbinę, po boku ma on harpun, a z drugiej strony ma on łapkę, w której może trzymać albo aparat, albo na przykład skarb, od który się biją nasi w tym zestawie bohaterowie. No i tutaj jest cały popklejany w naklejkach i fajnie to nadaje takiego klimatu. No i również mamy tutaj element terenu, z którego tutaj mamy pełno takich glonów. Zaraz wam pokażę tą część zbroi. Mamy tutaj pełno takich wodorostów wiszących, lewitujących i idących do góry, żeby było widać, że są pod wodą. No i również jakąś ruinę terenu. Tutaj prawdopodobnie Atlantydy. No i zostało tak ciekawie ułożone. No i w skrzyni co mamy? Ano dwa kryształki. Trzeci jeszcze mamy tutaj na głowie tej naszej bestii. Jeśli jesteście ciekawi, jakby wyglądał w taki oto sposób wygląda cała zbroja na minifigurce. No jest, ja tutaj akurat wziąłem figurkę z Ultragentów, których zestaw właśnie z nim możecie zobaczyć u mnie na kanale, tak gdzieś tutaj by powinien być. Hełm jest ciekawy.
I widać przez niego oczy. No i fajnie, że to wygląda w takim podniszczonym złocie. W zestawie mamy dwie minifigurki i zacznijmy od naszego nurka, czyli Jeff Fisher, tak się nazywa. Ma on tutaj jako swoją broń harpun. No i jego hełm jest taki szary z właśnie taki bardziej jasno szary. I tutaj ma żółty hełm, tutaj żółtą szybkę i możemy ją tutaj ściągnąć. Poza tym figurka wygląda w taki oto sposób. Ma tutaj symbol naszych nurków, czyli tutaj trójząb. Z drugiej strony jakiś miernik. No i tutaj są rurki, które prawdopodobnie prowadzą do tlenu. No i alternatywny wyraz twarzy dla naszego bohatera. Jest tutaj takie przerażenie. No i drugą minifigurką w tym zestawie jest Barakuda, atlantycki strażnik. No i jako swoją broń posiada trójząb. No i w ogóle on wygląda tutaj. Jego oko tak trochę w sobie ma Pacmana. Jego zęby tutaj możemy wyjąć. Przykładowo weźmy sobie tutaj trójząb i możemy sobie podważyć i wtedy jest taki szczerbaty. No i też tutaj tak delikatnie, o. Teraz widać jego paszczę. I może, i jak odczepimy mu jego, tak, w ogóle ta główka jest gumowa. Jak odczepimy mu tą główkę, to pokazuje nam się właśnie ta paszcza. Z tyłu nie potrzebuje żadnych nadruków, bo tutaj ma już sam te nadruki. No i tutaj nóżki nie są w ogóle nadrukowane. No i w ogóle ta postać bardziej mi przypomina jakąś piranię niż barakudę.
No i dwie postacie miały nadruk paszczy na brzuchu. Oprócz tego strażnika miał jeszcze w Zaginionej Atlantydzie, czy jakoś się tak to nazywało. Największym zestawem w tej drugiej, w tej ostatniej fali zestawu z Atlantis. Coś na wzór Homara. Podsumowując, zestaw jest fajny i do zobaczenia kolejnym razem. Cześć!